Witam koleżanki i kolegów, filmek osiemdziesiąt sześć. Tu mamy pięknego na przykład yy, wosa z gołąbek z Niemiec, piękny samczyk, pięknie ułożony. dwa tysiące dwudziesty drugi. Potem mamy tutaj e, samiczkę z Jansenów, z gołębi niemieckich. Potem mamy samczyka z gołąbków niemieckich. Tu mamy samiczkę z gołąbków niemieckich. Rodenkę, pokaż się malutka, pokaż się, już się parzy z D V M właśnie. Gołąbki niektóre są na rodowodach, niektóre są bez. Tu mamy pięknego samczyka deklaka. Tu mamy czarne gołąbki. Ten akurat jest z Fabrów gołąbek. A, tu mamy też czerwonych. Tu mamy na przykład linia Kadet Fabra, to te moje gołąbki takie typowo dalekodystansowe, przepiękne gołębie. Większość wyprzedałem tych gołąbków, teraz jeszcze dostawiłem. Tu mamy też takich gołąbków moich szybszych, linia Barcelony. To są gołębie y, Westrete na Barcelonę. Takie super gołębie. No, pokaż się malutki. Przepiękny gołąbek. Tu mamy samiczkę Kadet Faber, nie Barcelony. Następnego samczyka Kadet Faber. To mamy pięknego opala. Pokaż się malutki, pokaż się. Przepiękne. Tu mamy też samiczkę z opali. I tutaj mamy też parę Jansenów. Jeśli ktoś jest... A, jeszcze mamy tygrysy. Tu mamy samczyka pięknego tygrysa. Tu mamy też samczyka pięknego tygrysa. Także ktoś jest chętny, proszę o telefon pięćset pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa, Robert Henkel, Polska.